Siemanko ja jestem, JR6, ja jest a to jest kolejny odcinek Let's Play Skyrim! Witajcie, jesteśmy w tych samych ruinach, w którym byliśmy w poprzednich odcinkach te... Durmerskie, tak? Ruiny tak zwana czarna przestrzeń. Zobaczmy co jeszcze tu możemy mówić. Słuchajcie, nie wiem dom... Oh, Okej, okay, wracamy do. No, niestety nie zawsze mogę liczyć na spokój. Okej, okay, co ja miałem robić w ogóle tutaj? Oj, jakie fajne. Jezus, to nie jest za ładne. Stanowczo za ładne. Ale dobrze, bielaku. Kto to jest? To są jacyś sługowie flamerów, dobrze. Au. Oh. A, połóżmy tylko flexy. Czy na dół tam, gdzie biliśmy się poprzednio ze śmiertelnikami? Słuchajcie, po raz kolejny proszę, jeśli ktoś z was miał styczny z The Old Republic, proszę o napisanie mi opinii na temat tej gry, najlepiej w prywatnej wiadomości. Będę bardzo wdzięczny. ponieważ cały czas zastanawiam się nad zakupieniem tej gry i nadal nie wiem czy chcę ją zakupić. Dobrze, może pobiegnijmy już tam, gdzie każą nam iść. Później będę tu coś kombinować więcej, bo chyba nie ma sensu wam przynudzać jak... spadają do mnie. Jeszcze do czarnej przystani na pewno wrócę. Nie wiem czy z wami, ale sam na pewno, bo... Myślę, że tu może być coś ciekawego. Okej, okay, kierujemy się do tego wielkiego filara, tak? A, psz. Fajnie te fluorescencyjne grzybki wyglądają. W ogóle zawsze lubię takie fluorescencyjne momenty. Zresztą przypomina mi się jedna z... W, na Outlandzie, w Warcraft'cie była taka... takie miejsce, gdzie właśnie były takie fluorescencyjne grzyby. Kurde, co tam jest? To fajnie wygląda. kurwa to jest cmentarz. Jest tu coś ciekawego? Dumna, tu była farma. Okej. Okay. Okej. Okay. To wejdźmy do środka, może coś znajdziemy. Hmm, a za jak stablisz. O Jezus Maria, przyleźłeś. O. O, o... co to? Zjadliwa trucizna. Jezu, jakie to wielkie. Hmm. Nie te czaszkami nie pasuje. Co tu? łuk, łyżka mała dźwiękka niezwykła magia niezwykłe zlewienie e, wow coś się świeci no cóż, takie fajne skansen to miejsce jest nie będę ukrywał let's go szybko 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 na naprzód, na jeszcze jedno pytanie bo tutaj matiasz głównie to chyba ty mówię żeby robić tylko najlepiej questy te Fabularne. Słuchajcie, co o tym myślicie? Czy też chcecie tylko fabularne questy? Bo wiecie, ja mogę lecieć za tym, jak nie powiem za czym, no ale... Wydawało mi się, że misje poboczne też są dość fajne. Okej... Okay. Mam nieugierną siłę wrzuconą? Tak. Wow. Wielki klejno dusz... Jakieś garnki... to jest siedzisko... Hełmy, nie hełmy, O, kuperny. Jej! Ile ksiąg? Ja ci nie mogę. Aha. Yeah! Już kurde... O kurwa. Wee! Wee, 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 okej. Okej, okej. Nie wiem co mam mówić, więc krzyczę okej. Okay prostu odłocznie, odłocznie, jeszcze raz odłocznie, a ja mam zajebisty katal. O kurwa! Ehm um, what the f Książki książki, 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 książki O. O. Dlaczego nie mogę tu nic? Wow! Chem, chem. Czekaj, Chyba jest znacznie dłuższa rozkwina, co? Ja mam się tam dostać? mm m, chem, chem, ham, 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 Mam dylemat, czy nie włączyć wideo aktualnie? O! Ło wo, wow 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 um. Ty, Przesuń się What the wow. Mam nadzieję, że przetrwaliście tą moją zabawę z tym Odczytaj, prastary, wzbój załamania czasu. O kurde! Ej, jak dla mnie, za trochę za szybko. Okej, okay, gdzie się pojawimy? To mnie bardzo ciekawi... Okej, okay, mam prawie pełne inventory. No ale cóż... Muszę Okej, okay, ej, ale czy my nie jesteśmy gdzieś zupełnie innym... Kurde, nie wiem jak to się ma co do ekwipunku, Wiecie co? Dajcie mi chwilę Ja pójdę sprzedać te wszystkie itemy które mam w backpacku Po czym wrócę do Was i No, odczytamy z zwój. I tak ilość mojego shitu w ekwipunku jest dość gargantuiczna No ale co zrobić Okej, okay, weźmy odpowiedni amulet Do zdrowia oraz maskę lach gota czy ja jakiś tam mówię. Super, jesteśmy do mnie, że mam się ze wszystkimi bić i teraz, em um, Gdzie to jest? Wow! Z każdym się. Eee. Zong! Wow... Eee... Pracuje dla Beletto No i co się stało? Em Dobra, biała grań wyglądała jak biała grań. E, cofnęliśmy się w czasie, czy nie? Posiadasz Kel. Prastary swój. No. Tit, krech, kalos. Wstęga czasu drży pod jego dotykiem. Niewątpliwie. Kroczysz ścieżką swego przeznaczenia. Kogan, akatosz. Kości ziemi są do twej dyspozycji. To co? Mam tu... Idź wiem. No to mam go teraz tu poczytać. Okej. Okay. Wypełnij swe przeznaczenie. Zanim Hohoho! Było to jak w Gromlight! Czas ucieka! Bitwa... Alduin Morkri. Dziś przywrócone zostanie przywództwo Alduina. Cenię jednak twą odwagę. Krivoth Akrin, ...gini na marne the fuck? ja yes. no like. eee. nie mogę. A konie, wspaniały dzień do prawdy możesz myśleć o czymś innym poza błukaniem krwią swego ostrza. A to istnieje coś jeszcze? <grymne> Bitwa poniżej idzie nie po naszej myśli. Jeśli Alduin nie odpowie na nasze wyzwanie, obawiam się, że wszystko będzie stracone. Za bardzo się przejmujesz, bracie. Zwycięstwo będzie nasze! Dlaczego Alduin się ociąga? Postawiliśmy wszystko na twój plan Starczy. Przyjdzie, nie zlekceważy naszego nieposłuszeństwa. Dlaczego miałby się nas bać, nawet teraz? Nieźle go wykrwawiliśmy. Czterech jego krewniaków padło dziś tylko od mego ostrza. Nikt jednak nie stał jeszcze przeciw samemu Alduinowi, Galtor, Sori, Birki. Nie dysponowali Smoko grzmotem. Gdy sprowadzimy go na ziemię, przysięgam, że odrąbię mu głowę. Nie rozumiesz. Dziwnie się W sensie, nie wiem co mówić. Jest dla nas zbyt silny. Dlatego właśnie przyniosłem No nie, znowu? obiecywaliśmy sobie, że go nie użyjemy! Ja nic nie obiecywałem. A jeśli masz rację, się się go No, Okej. Wkrótce się przekonam. Alduin nadchodzi. Gdzie? Alduin Trzeba Aldek Czy ja dobrze no. widzę, że przez niego przepływa mon? Nie chcieli! Widzicie to? Trzech na jednego smoka. No to hardcore. To nie działa! To jest, nie Wstrzymaj się Alduini na skrzynkę! Siostro Jastrzębiski, daj nam błogosławiony oddech, by ten kontrakt został usłyszany! Boże poszeraciu światu! Słowami starszymi niż twoje piszki, przełamujemy twoją władzę Ale go psika. A mama, cię. Nie cię z naszych śmierci aż Cię. Dziękuję nam osobiście było... przejebane na chacie. Zadziałało. Udało ci się. Ale znamy krzyk. Tak. Nie ma już pożeracza światów, oby duchy miały litość nad naszymi duszami. Już pokonaj Alduina? Ojejoj. Stań naprzeciw Poczekaj chwilę. Daj mi, daj sobie krzyczek do ulubionych. To po Smoko grzmot. O, dobre swoją drogą. Okej, okay, weźmy smoko smokogrzmot. To już koniec. Spóźniłeś się, Do Nowacinie! Użyj smoku! Czar! Nie chyciła? Coś mi się nie podoba, ta epicka bitwa. Szczególnie, że mokła. Użyj złotu wzroku, to tak idzie! Fak! Jednak jest trochę mocny. To twoja szansa! Niestety kurwa że... Nie wiem czy widzicie Ale że... mi stanowczo Za Dużo mojej mocy Póki jest u ziemi, na tym, żeby głupi kurta zmarł. Ręka w górę. John! Użyj John! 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 moich starożytnych John! Ale nie dojuszasz. John! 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 Nie siły Czy też szybkujesz? Przecież um, jest z pierworodnym Pierbolotnym Akatoska mi Nie można mnie zabić! Nie dokonasz tego! Ani nikt inny! coś chcesz powiedzieć? Mnie się nie zwycięży. Śmiertelna dusza. Zjażmy cię. Dlaczego mogę z tylem łatwo rozmawiać? No dobra, ale... No. O co z tym chodzi? Ty, przecież... No, ty, smoku. Pokadajmy, bo przecież dostał w pierdol. A należy no. Co jest? No. Ty, mustań. Lot Krongrach. rach Zaprawdę posiadasz głos do w. No właśnie, przenuciek. Nili, vrach, moro. Fakt. Alduin zawsze wykazywał się pachluk, a rok to powinno wstrząsnąć loj. Tak... Jeden z je... Może Hofkasejun, pałac w białej grani, smocza przysta... Idealne miejsce do zastawienia pułapki na jednego z... <śm> tak... Lecz twoje słum jest ś... Tak... To było wieki temu. Roz... Czasem go odwiedzałem. Nie mam pojęcia w jaki Od tamtej pory chow kasejun ziesie ja, ja, ja. smoczą przystanią. Okej, słuchajcie, muszę zaćcie, Ci się nagrało. Wii! Szumka dostał w pierdol! Kola. Okej, okay, nagrało mi się 25 minut materiału, ale jako, że część walki z Alduina będzie wycięta z powodu tego, że no nie wyszło mi aż tak fajnie, no musiałem walczyć z nim 3 razy, tak? Raz zginąłem, druga zginąłem, trzecia z już go rozjebałem. Więc zobaczmy co się kleje pod smoczą przystają, o czym Jarl nigdy nie wspomina. A to jest zaiste ciekawe. Ty. Jarlu białej glani, cóż nam jesteś w stanie rzec? No, szybciej. Dobra, gdzie jest Jarl? Kwatela Jarla, smutni wsi. Tam otwieramy drzwi, a ja tu tak smoke tak stoi, tak... Yy, yy, yy. zong. Gdzie jest Jarl? Jarlu, wstawaj kurwa. Niech bogowie czuwają nad tobą podczas bitew. <noise> Potrzebuję twojej pomocy! Muszę uwiedzić Smoka w twoim pałacu! Hmm... Chyba cię źle usłyszałem. Myślałem, że prosisz o pomoc w uwięzieniu no. Smoka w moim pałacu. Oczywiście. Udało ci się już ocalić białą grań przed smokiem. Yeah, nie, masz tą perswazję z ciebie plus łatwiejszą. Nie rozumiem. Dlaczego mam wpuszczać smoka w samo serce mojego miasta? Skoro tak się siliłem, żeby trzymać go poza wiem. jest Pożeracz światów? Ale stąd wyjść. jak mamy z nim walczyć? Czy nie jestem? Ja jestem nadzieję... Nie znanza kresu dziejów. Moja jestem smoczym dziecięciem, moim przeznaczeniem jest go Nie mam o tym pojęcia. Ale słyszałem, że... Co to za brednie? O więżeniu smoga... To jedyny sposób. Smocze dziecię chcę ci pomóc. I Ulfrik i generał Tullius tylko czekają na moje podk... Myślisz, że będę bezczynnie czekać, aż smog wyrżnie moich ludzi i spali mi... Nie. Nie osłabię miasta, kiedy zagrażają nam wrogie wojska. W takim razie chętnie... Lecz przekonanie obu stron do zawieszenia broni będzie... Może... Hmm. Co. Z... gdybyście w obrodzi zgodzili się poprowadzić radę no pokojową, okej. to może tak, smocze dzieci. Może uda ci się powstrzymać smoki Dobrze. i przeciwko. zamknięcie. Okej, słuchajcie, to jest koniec tego odcinka. W następnym odcinku dowiemy się, czy jesteśmy w stanie zmusić gromowładnych i cesarskich, by zaprzestali boju. Ojej, Oj, Dobra, słuchajcie Do usłyszenia w kolejnym odcinku Let's Play Skyrim Mam nadzieję, że się podobało Mówił, bielak Nie! Kurwa, skasowałem sobie sk save z gadżetem Ja Siema Siemano